Małżeństwo Roberta i Alicji O. wydawało się idealne. Wspólnie z nastoletnią córką mieszkali w nowym, pięknym jednorodzinnym domu otoczonym pokaźnym ogrodem. Przed garażem, w którym spokojnie mogłaby zamieszkać trzyosobowa rodzina, stały zaparkowane dwa nowiutkie samochody dobrej marki. Jeden należał do Roberta, kupił go tydzień wcześniej. Drugi, mniejszy, był własnością Alicji. Dostała go na 40. urodziny. Robert dbał o swoją rodzinę. Jako wzięty lekarz zarabiał krocie, a przynajmniej na tyle dużo, aby zaspokoić wymagającą żonę i córkę. Częste wyjazdy za granicę, luksusowy tryb życia, wszystko kosztowało. W dodatku oboje nie stronili od salonów piękności, aby jak najdłużej utrzymać swój, pomimo upływu lat, wciąż atrakcyjny wygląd. Alicja była typem bizneswoman. Prowadziła swoją firmę, która z roku na rok przynosiła coraz większe zyski. Małżeństwo O miało tylko jedną córkę. Ania w 2018 roku miała 14 lat. Przeprowadzka z Warszawy na wschód kraju kosztowała ją bardzo dużo. Nowa szkoła, nowi znajomi i nowe miejsce, w którym musiała się szybko odnaleźć. Ale jak to bywa u młodych, szybko wkupiła się w łaski kolegów z prestiżowego gimnazjum. Ta przeprowadzka była spełnieniem marzeń Roberta. Otrzymał awans, o jakim zawsze marzył. Chciał wykorzystać życiową szansę. Alicja nie robiła z tego powodu problemów. Jej praca odbywała się głównie w sieci, więc wystarczył jej dostęp do internetu, aby móc kontynuować rozwijanie firmy. Któregoś dnia Ania wróciła do domu w towarzystwie koleżanki. Paulina miała również 14 lat, choć mało kto pomyślałby, że ma mniej niż 17-18 lat. To z nią najbardziej zaprzyjaźniła się Ania. Od razu przypadły sobie do gustu, a Paulina stała się stałym bywalcem w domu O.
Tego dnia, kiedy odwiedzały dom Ani, natrafiły na jej ojca. Robert akurat szykował się na dyżur. Sytuacja była dość niezręczna. Gdy nastolatki otworzyły drzwi, on stał akurat rozebrany od pasa w górę. Dopiero miał zamiar wciągnąć na siebie świeżo wyprasowaną koszulę. Speszony sytuacją, przywitał się z koleżanką córki. Paulina podeszła do niego, spojrzała prosto w oczy i podała dłoni na przywitanie. Zamarła na chwilę w tym uścisku dłoni. Oczy jej się zaszkliły i przez chwilę zrobiło się niezręcznie. Sytuację przerwała Ania, która zaprosiła koleżankę na górę do swojego pokoju. Robert był już po 40, ale czas jakby się dla niego zatrzymał kilka lat wcześniej. Pieniądze, jakie co miesiąc wydawał na poprawianie swojej urody, nie szły w błoto. Opalony, zęby proste i białe jak kartka papieru, a w dodatku każdy mięsień widoczny spod obcisłej koszuli. To robiło wrażenie na kobietach. Sam Robert zdawał sobie sprawę z tego, że podoba się kobietom. W Warszawie korzystał z uroku osobistego, często zdradzając żonę. Alicja jednak nigdy niczego nie podejrzewała. Ona także była atrakcyjną kobietą. Zawsze wyzywająco ubrana, podkreślała kobiece kształty, odkrywała opalone nogi i powiększony biust. Musiała podobać się facetom, ale ona, w odróżnieniu od męża, była mu wierna. Minął jakiś czas. Robert wstał rano, wziął prysznic, wypił kawę i kliknął przycisk otwierający bramę ogromnego garażu. Po chwili wsiadł do swojego wciąż pachnącego nowością samochodu i pojechał do szpitala. Ten dzień był jak każdy inny. Umówieni pacjenci czekali już na poczekalni. Robert słynął z tego, że był bardzo serdecznym, otwartym na ludzi i skorym do pomocy lekarzem. Pacjenci go lubili i często prosili o wizytę właśnie u niego. Ale tego dnia coś poszło nie tak. Podczas kolejnego badania na biurku doktora odezwał się służbowy telefon. Niemalże krzykliwym tonem głosu recepcjonistka powiedziała, że przed szpitalem płonie samochód należący do doktora. Ten bez słowa odłożył słuchawkę i kontynuował wizytę. Spokojnie skończył diagnozować dolegliwości, wypisał niezbędne recepty i podziękował. Wraz z pacjentką wyszedł z gabinetu i przeprosił pozostałych, ale z uwagi na sprawy prywatne nie mógł już tego dnia przyjąć nikogo więcej. Nie każdy to zrozumiał. Grymas niezadowolenia na twarzy czekających ludzi był widoczny, ale Robertowi teraz było to obojętne.
Zszedł schodami na dół, a następnie wyszedł przed budynek. Jego kilkutygodniowe auto stało całe w płomieniach. Ogień zajął już wnętrze, opony, a karoseria wyginała się od temperatury. W oddali słychać było już syreny nadjeżdżających wozów strażackich, ale niczego nie można było już uratować. Szczęściem w nieszczęściu było to, że na parkingu stał tylko ten jeden samochód. Strażacy ugasili pożar i z politowaniem spoglądali na właściciela. Nie inaczej do sprawy podeszli policjanci, którzy przybyli na miejsce. Dla nich samych auto o wartości blisko 400 tysięcy złotych mogło być tylko marzeniem. A co dopiero, gdy to marzenie spłonęło żywym ogniem. Podświadomie łączyli się w bólu z doktorem. W końcu policjant przemówił. Zadał, jak na okoliczność, kilka rutynowych pytań. Należało ustalić, czy właściciel miał jakieś zatargi, czy jest winny komuś jakieś pieniądze, czy ktoś w ostatnim czasie mu groził. Na wszystkie te pytania odpowiedź była przecząca. Robert oświadczył, że nie ma pojęcia, kto podpalił mu samochód. Nie znał też motywów, dla których ktoś chciałby mu zaszkodzić. Resztę papierkowej roboty zaplanowali na następny dzień. Robert miał się zgłosić z dokumentami na posterunek, ale w międzyczasie stało się coś dziwnego. Na jego prywatny telefon przyszła wiadomość, która spowodowała, że się zdenerwował. Policjant dostrzegł to nietypowe zachowanie. Następnego dnia rano ponownie się spotkali. Detektyw prowadzący sprawę zadał te same pytania co dzień wcześniej. Tym razem poprosił o szczerość, bo taka sytuacja nie mogła być dziełem przypadku. Ale Robert znów zaprzeczył. Stwierdził, że nie ma długów, nie wie, kto mógł podpalić jego samochód. Nie miał zatargów z lokalnymi bandytami i w ogóle nie wie, kto działał na jego niekorzyść. Ale funkcjonariusz wiedział, że Robert kłamie. Ustalił już wcześniej, że mężczyzna miał kontakty z lokalnymi bandytami i często jest gościem nielegalnych, hazardowych lokali dla tak zwanych VIP-ów. Minęło kilka dni. Robert znów był w swoim gabinecie, kiedy zadzwoniła do niego zrozpaczona Alicja. Opowiedziała, że ktoś wybił w ich domu wszystkie frontowe szyby i pobrudził czerwoną farbą nową elewację. Kobieta była zdruzgotana. Ktoś ewidentnie uwziął się na rodzinie. Ale kto? Robert w pośpiechu opuścił gabinet i pojechał do domu. Po drodze zadzwonił do dochodzeniowca, który prowadził sprawę samochodu. Ten po chwili również zjawił się na miejscu.
Wiedział doskonale, że te dwie sprawy są ze sobą połączone, ale nie pasowało to do działań bandytów. Ich modus operandi jest bardziej konkretny. Rozbicie szyby cegłą tak, ale jaki szanujący się przestępca rzucałby w elewację balonami wypełnionymi farbą. To była zagadkowa sprawa, zwłaszcza że Robert, jak i jego rodzina zaprzeczali, aby ktokolwiek mógł się na nich za cokolwiek mścić. Jednak funkcjonariusz wiedział, że ktoś tu nie mówi prawdy. 14-letnia córka była poza podejrzeniami. Nie pasowała do podpalonego samochodu. Alicja? Może miała kochanka, który postanowił zemścić się na rodzinie, gdy go zostawiła? Ale to również byłoby bez sensu. Więc o co w tym wszystkim chodzi? Śledczy wiedzieli, że to nie koniec incydentów. Kwestią czasu było kolejne, ale też kwestią czasu było to, aż prawda wyjdzie na jaw. I nie pomylili się. Zaledwie kilka dni później doktor Roberto odebrał telefon ze szpitala, w którym pracował. Dzwonił jego kolega po fachu z oddziału intensywnej terapii. Nie miał dobrych wieści. Karetka pogotowia przywiozła Anię. Dziewczyna była brutalnie pobita, a obrażenia głowy spowodowały, że straciła przytomność. Rokowania nie były najlepsze, ale szybko okazało się, że jej stan jest o wiele lepszy niż przypuszczano. Rany i opuchlizna pokazywały brutalność sprawcy lub sprawców, bo trudno było dać wiarę, że jedna osoba mogła zadać takie obrażenia. Wtedy Robert wyciągnął telefon, wybrał numer do dochodzeniowca i poprosił go o pilne spotkanie. Obiecał, że tym razem powie wszystko. Godzinę później obaj spotkali się na posterunku policji. Robert wyjął swój prywatny telefon, wybrał historię wiadomości i przekazał aparat funkcjonariuszowi. Dziesiątki wiadomości zawierały groźby. Ktoś przyznał się w nich do podpalenia samochodu, uszkodzenia domu, a na koniec do próby zabójstwa Anny. Każda wiadomość była podpisana. Twoja P. Cofnijmy się o około miesiąc. Robert pożegnał się z córką i jej koleżanką i wyszedł do pracy. Na koniec odwrócił się w ich stronę. Paulina puściła mu oko i uśmiechnęła się. Była wysoka, bardzo atrakcyjna. Wyglądała jak kobieta, a nie jak 14-letnie dziecko. On, facet po 40, nie powinien jednak zwrócić na nią swojej uwagi. Przecież miał córkę w tym samym wieku.
Któregoś razu Alicja zabrała Anię i pojechały nad morze. Wybrały się na weekend tylko w damskim gronie. Paulina miała jechać z nimi, ale odmówiła, bo wyjaśniła, że źle się czuje. Tego samego dnia zapukała do drzwi w domu przyjaciółki. Robert otworzył je i nie krył zdziwienia. Przed nimi stała Paulina. Ubrana w szorty, które ledwo co zasłaniały pośladki i uwidoczniały długie, zgrabne nogi. Bluzkę z dekoltem odkrywającą częściowo jędrne piersi, a to wszystko zadziałało na wyobraźnię gospodarza. Dziewczyna zapytała, czy Ania jest jeszcze w domu. Wiedziała, że tak nie jest, bo chwilę wcześniej upewniła się, że ta jest już w drodze nad morze. Wiedziała, że jej tata jest sam w domu. Poprosiła go, czy może zostać godzinkę do następnego autobusu. Robert się zgodził. Zaproponował szklankę soku, na co dziewczyna się zgodziła. Poszedł do kuchni, a gdy wrócił, ona leżała na kanapie rozebrana do naga. Robert nie mógł się oprzeć. Między nimi zrodził się krótki, ale namiętny romans. Spotykali się później kilkukrotnie, aż do czasu, kiedy dziewczyna zaczęła nachodzić go w pracy i żądać, aby porzucił dla niej żonę. Wyznała mu miłość, nie zważając na to, że pół szpitala plotkowało o tej znajomości. Wtedy Robert powiedział stop. Wyjaśnił, że był to tylko romans i nie ma szans na to, żeby z tego powstał jakikolwiek związek. Zabronił Paulinie przychodzić do pracy, do domu i kazał zerwać kontakty z jego córką. Ale ona nie miała takiego zamiaru. Dała mu ultimatum, że albo będzie z nią, albo pożałuje. Początkowo Robert nie brał tych słów na poważnie, ale gdy spłonął jego samochód, zrozumiał, co zrobił. Policja zatrzymała Paulinę. Ta do wszystkiego się przyznała, również do pobicia Anny. To miała być zemsta za złamane serce. Finalnie sprawa trafiła do sądu dla nieletnich, a Paulina jego wyrokiem trafiła do zamkniętego ośrodka. Romans wyszedł na jaw. Sąd zajął się sprawą obcowania z osobą poniżej 15 roku życia, co w Polsce jest zabronione. Robert O. został skazany na karę 2 lat pozbawienia wolności, zakaz leczenia nieletnich przez 5 lat i zakaz zbliżania się do 14-latki na odległość mniejszą niż 50 metrów. Ale to nie była jedyna kara, jaka go spotkała. Szpital w trybie natychmiastowym rozwiązał z nim umowę, a chwilę później Alicja złożyła wniosek o rozwód. Anna oświadczyła, że nie ma już ojca i nie chce mieć z nim żadnych kontaktów. Obie wyjechały w inny rejon kraju.
Z uwagi na to, że wyrok nie jest jeszcze prawomocny, niektóre dane identyfikujące zostały zmienione. Do czasu ogłoszenia prawomocnego wyroku osoby oskarżone uważa się za niewinne. I na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Odcinek o tym, jak chwila zapomnienia i chwila głupoty może zniszczyć poukładane wcześniej życie. Dziękuję Wam za dzisiejszy podcast i zapraszam na kolejny już w czwartek. Będzie temat ciekawej sprawy z Rumunii. Dziś życzę Wam spokojnego i bezpiecznego tygodnia. Do usłyszenia.